Jutro przed tobą debiut w finale indywidualnych Mistrzostw Świata Juniorów. Jest pierwszy stresik?
Na razie nie, nie odczuwam stresu, jadę tam, jadę tam po to, żeby walczyć i, i to wszystko. No, jak wyjdzie, to bardzo fajnie, jak nie, no to raczej załamać się nie będę mógł, no bo to jest już najwyższy poziom tam juniorów, także trzeba po prostu jechać i walczyć z dobrym nastawieniem.
Jeździłeś w tym roku już w Pile niedawno. Czy to może być jakiś handicap dla ciebie?
Znaczy, no jeździłem kilka razy w tym roku już, no myślę, że tor będzie taki, jaki się spodziewam.
Czyli? Twardy?
Odpowiedni. Eee, I to tyle, no.
Bo Patryk obawia się, że będzie twardy.
Myślę, że tak i będzie tak, no twardawy na pewno, no nie będzie pewnie jakaś skała, ale, ale będzie twardawo, także no na to jestem przygotowany i jestem dobrej myśli.
Znaczy w, po tym fenomenalnym e, występie w Terenzano chyba, tak? Jechałeś w półfinale w Lonigo, w Lonigo. E, no teraz jakieś oczekiwania przed tym finałem nie są większe?
Nie, chyba nie. No tak jak mówię, no ja do Lonigo też pojechałem z nastawieniem, że jadę tylko powalczyć, no jak wyjdzie to super, jak nie, no to, no to tragedia się jakaś też nie stanie, ale wiadomo, fajnie byłoby coś tam pogr- po, pograć, chciałem powiedzieć, <laughs> wygrać.